Jakieś promocje, gratisy, czyszczenie magazynów. Człowiek prawie tego króliczka już ma. Tylko że prawie robi dużą różnicę. Dlatego chciałbym się podzielić z Wami moim doświadczeniem, a także propozycjami, które wyhaczyłem z internetu i zarekomendować Wam też miejsca, w których można je kupić. To wszystko składa się naprawdę w fajną całość, która pomoże Wam dokonać tego właściwego wyboru. I na samym końcu jest perełka. Takie ziarno prawdy. Warto dotrwać do końca. Zapraszam. Gwarancja tak zwana hmm, rozruchowa. Czego ona dotyczy? Produktów, przeważnie produktów tak zwanych powystawowych, testowych, demo, zwał jak zwał. I ona trwa przeważnie około miesiąca. Weźcie pod uwagę to, że kupujecie pod koniec listopada, czyli macie grudzień jakby na testowanie maszyn. To nie jest dobry okres na ich testowanie. Za dużo nie pojeździcie, a także nie będziecie mieć okazji, żeby tak naprawdę je gdzieś tam posprawdzać. Więc jeżeli w zależności od tego, jak bardzo jesteście ciepłolubni, wsiądziecie na tą maszynę gdzieś tam w lutym, w marcu, w kwietniu, przy pierwszych promykach słońca, uśmiechnięcie wyjeżdżacie, a tu się okazuje, że jest jakiś problem. Te miejsca, czyli te, te, te miejscówki i te osoby, które stoją za tymi miejscami, to jest ważna rzecz. Dlaczego? Jestem święcie przekonany, że w tym lutym, marcu, w kwietniu, przy tych pierwszych promykach słoneczka, jeżeli wyjedziecie i okaże się, że coś tam jest nie tak z tymi maszynami, zdarza się, no to jestem święcie przekonany, że te miejscówki, te osoby, jeżeli uczciwie podejdziecie do tematu, to one, to otrzymacie ten uczciwy feedback i ten kłopot nie będzie tylko wasz, to będzie wspólny kłopot, który e, wspólnie rozwiążecie. Tak mi się wydaje, że tak powinno być. Dobra, lecimy na promocję, bo jak nam je upolują przed nami, to wtedy będzie dopiero kłopot. Zaczynamy od tych smoków. Techlife X dziewięć, nikomu nie trzeba przedstawiać. Piękna maszyna, potwornie mocna. Nowa kosztuje piętnaście tysięcy i nie zawsze można ją nawet nową kupić, nie zawsze jest. Teraz jest dostępna po pierwsze w TechLife i w autoryzowanych salonach, sklepach, które akurat ją mają. I przy zakupie techlife X dziewięć bierzecie udział w loterii firmy techlife i vsett, listopadowe manewry i możecie wygrać tam hulajnogę nawet vsett dziesięć plus Lite o wartości dziesięć tysięcy złotych. Także to jest jakby pierwsza promocja. Druga promocja, zauważyłem u przyjaciół z Wrocławia, H and D Electric, mają taką sztukę chyba powystawową, ale z tego co się orientuję to kilka, kilkanaście kilometrów ma przejechane i mają ją chyba za dwanaście pięćset. No to patrzcie, dwa i pół tysiąca złotych taniej. Za dwa i pół tysiąca to już można sobie na przykład, jeśli jesteśmy przy Techlife'ie, kupić X pięć. I też chyba u nich, bo mają w promocji. Także po pierwsze listopadowe manewry, bierzecie udział w loterii. Druga rzecz, w H and D Electric znajdziecie Wrocław taką, taką sztukę o dwa i pół tysiąca złotych taniej i wszystkie te linki, te maszyny to będą pod tym materiałem w poście udostępnione. Dalej, jedziemy, polujemy na wilka Wolf Warrior jedenaście plus, tak z ciekawości to jest akurat moja maszyna, jestem jej wierny od kilku lat, jeżdżę różnymi, ale zostałem też, uwielbiam offroad, daję radę. Też dostępna jest w H and D Electric we Wrocławiu. Nowa kosztuje coś koło trzynastu. Oni chyba mają za jedenaście. Sprawdźcie. I też jest kwestia tam przejechania chyba, no, nie wiem, może z kilka kilometrów przejechane, czyli praktycznie nówka, więc polujecie na takie szmoki elektryczne, to we Wrocławiu znajdziecie. Tu macie jeszcze dodatkowo Techlife dziewięć listopadowe manewry. vsett dziesięć plus to jest wersja akurat light, nie widać, bo różnica jest w baterii, jest też Pro. I teraz tak, jeżeli kupicie Pro albo Light, to bierzecie udział w tych listopadowych manewrach, czyli możecie wybrać drugą taką maszynę. Dwa, jeżeli kupicie w sklepie eriderstore Lighta, to otrzymujecie nie dosyć, że ładowarkę drugą, torbę też. Ojejku, trochę chyba przesadzili. Torbę i zakładają też od razu P M T, bo teraz wyszły nowe opony P M T klasy premium, które pasują między innymi na vsetta dziesiątkę, także tu macie naprawdę bateria, y, ładowarka w lajcie, ładowarka, torba i P M T. Dobry deal. Ale są też wersje dziesięć plus Pro, testowe używki, demówki dostępne w kilku sklepach, między innymi w eriderstore, ale i w zwinnym serwisie po sąsiedzku tu u nas w Poznaniu. Z tego co się orientuję, chłopacy mają też taką demówkę i chyba też ma tam parę kilometrów przejechane, czyli praktycznie jak nowa. I H and D Electric Wrocław też się chwali. Mm, za ile oni to mieli? Mhm. Zaraz wam powiem.
I dziesięć pięćset. dziesięć pięćset, a też wydaje mi się, że mają bardzo fajnym stanie. Techlife X siedem jest do wyrwania w H and D Electric, demo powystawowa z, z siedmiu na sześć, na pięć pięćset. No i co? W eriderstore nie może być gorszy, tu macie też w tej samej cenie. Ale nie wiem, która jest lepsza sztuka, musicie sprawdzić i się dowiedzieć. Także nie dosyć, że listopadowe manewry, jeśli chodzi o nową rzecz Techlife X siedem w Techlife i w autoryzowanych salonach Techlife'a, to jeszcze są powystawowe w H and D Electric za pięć i pół i w eriderstore. W H and D Electric też ciekawa opcja S K, Techlife X siedem S z ośmiu tysięcy na siedem tysięcy. To jest fajna rzecz. No, eriderstore może co najwyżej włożyć Wam do nowej sztuki X siedem S opony P M T. To mógłby zrobić eriderstore, ale akurat nie ma na miejscu S-ki. Także H and D Electric, Techlife X siedem S o tysiąc złotych tańsza. Techlife X osiem nie widziałem nigdzie oprócz eriderstore. To jest dokładnie ta sztuka. I ta sztuka jeszcze ma założone świeże, świeże opony P M T, dwa i pół cala średnicy. Wiadomo, P M T, marka premium, jeśli chodzi o oponki, rewelacja. Ale przechodząc do szczegółów, siedem pięćset kosztuje nowa ósemka, więc tą, ta dokładnie kosztuje sześć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na tych oponach i ma przejechane chyba kilkanaście kilometrów. Plus oczywiście przy zakupie nowej, powtarzam, bo to naprawdę fajna rzecz, ta loteria, listopadowe manewry, bo wtedy można wygrać parę maszyn. Kaabo. Kaabo Mantis osiem plus. Ja powiem uczciwie, nie wiem, co importer kombinuje, ale dla Was kombinuje bardzo dobrze, bo jest to wersja dwadzieścia cztery i pół amperogodziny baterii i firmy Samsung, ogniwa są, także znajomy ma tą, dokładnie tą wersję, tą maszynę, zresztą w tej kolorystyce, waży stówkę, może nawet trochę więcej. Przejechał podobno dziewięćdziesiąt kilometrów dystansu i jedzie, rozpędza się do ponad sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W mojej ocenie rewelacyjna maszyna. Trzeba mieć na uwadze, że ma ośmiu i pół calowe koła, ale fajne, szerokie opony. W ogóle fajnie wykonana hydraulika, kierunkowskazy.
Świetna maszyna. No i konkret, pięć pięćset albo pięć sześćset może kosztuje. No wariactwo, przecież normalnie siedem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? Prawie osiem koła. A tu mamy teraz dostępne są nowe sztuki za pięć, dobra, sześćset niech będzie. Także no to jest w ogóle świetna, świetna opcja i, i miejcie to na uwadze, godne polecenia. Lecimy dalej. Speedway Leger jest dostępny przez Zwinne Miasto i też przez autoryzowane sklepy, które sprzedają Speedwaya za chyba z cztery i pół na trzy i pół, coś takiego. Także około tysiąca złotych taniej. Bardzo fajna maszyna, silnik tysiąc trzysta pojemno-, mocy, fajna bateria, fajny sprzęt, więc w tej cenie super. Hero S, nowa marka, znaczy nowa, ona już jakiś czas jest na rynku, u nas powiedzmy w Polsce w miarę nowa i jest dokładnie ten model, dziewiątka, jest, kosztuje w Polsce cztery tysiące złotych, teraz jest sprzedawany Hero S za trzy tysiące. Fajna maszynka, naprawdę fajna maszyna, wiele osób u nas jeździło tą maszyną i ma, ma dobrą opinię. Więc to jest też kolejna ciekawa rzecz, którą w tych obniżkach cenowych warto wziąć, wziąć pod uwagę. Słuchajcie, to nie tylko te, jeszcze Joyor. O, nie mam tu Joyora, ale Joyor też pode-, podepnę pod ten materiał link. Joyor ma też fajne promocje, fajne maszynki, więc tam też coś możecie sobie wybrać. Oczywiście te, te pojazdy, te hulajnogi wraz z tym Joyorem, o którym mówiłem, to nie jest wszystko. I to nie są też wszystkie sklepy czy miejsca, w których kupicie i w których zostaniecie godnie przyjęci i godnie potraktowani. To jest tak na szybko coś, co ja mogę Wam polecić, co wyszukałem, co, po, co rekomenduję. I przede wszystkim życzę Wam udanych łowów i żeby były z głową. A żeby były z głową, to za chwileczkę przejdziemy do ostatniej części materiału, abyście ją dobrze zapamiętali i trzymali nerwy na wodzach, bo można przypłacić nawet w tych promocjach.
Kochani, chodzi o to w tym wszystkim, żebyście w tym całym szale zakupowym nie stracili głowy, bo prawdziwa perełka może wam po prostu czmychnąć. Zakup jej może wam ulotnić się wraz z kasą, którą wydacie na te niepotrzebne promocje. Także życzę właściwych decyzji i udanych zakupów tych waszych perełek. Hej!